Mogę wyskoczyć z piłkarzyków spod stołu.
Możesz zrobić ze mną wszystko? <laughs> Jak będę niegrzeczny. O kurwa, dziesięć mikrofonów.
O, o człowiek.
Bo dużo ludzi nie wie, jak się da na fotele barber. Jesteś gotowy?
W ogóle...
Zostaw mu tak, tylko z żelem walni.
Słyszę ostrość tych nożyczek. C, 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 c. Właśnie, powiedz mi, jak to jest z tym alkoholem u barbera?
Tamten kciuk powinien chodzić.
Mmm, ale szczypie.
Będziemy ci robić brodę. Zaszalejemy z brodą. A jestem ciekawa reakcji na koniec.
Przyjdę do roboty, powiedziałem, kurwa, co, kto to jest?
Kurwa, nie mów teraz!
Aż mnie w mordzie zasło, tak się skupiłem. <laughs>
<laughs> Kurwa, zajebiście.
No kurwa, oczywiście!
Pachnie chlorem jakby co.
Nie no, człowiek.
I ten zapach będzie z tobą długo, nie?
Dawno tyle rzeczy na twarz nie przyjąłem.
Nie wiem, co ja mówię, ale tak to działa.
Zajebista jest.
Nie patrz się w lustro.
Ziomeczku, masz coś białego na nosie.
Do cyca teraz.
Nie, nie można takiego brudaska wypuścić.
Ty siemanko, kurwa, jestem w barberze.
Nie widać.
<laughs> E, dobra. Ty dawaj taką reżyserowaną zrobimy, że niby wchodzimy, to mikrofony, wszystko podpięte.
Tak.
O, cześć, jak to jest zajebiście! Nie, no dobra.
I, i ja z baseballem nagle. Tak?
<laughs>
Dobra, to chcesz zrobić to jakieś wejście dziwne, możemy zrobić. Mogę wyskoczyć z piłkarzyków spod stołu.
Siemanko, słuchajcie, jesteśmy już w Barber Service. Tutaj zaprezentujmy. Dzień dobry, tutaj taka pani będzie mi ogarniać moją główkę. Patrzcie, jak zarosłem w ogóle, nie? Nie wiem, czy mam łupież czy coś, ale jest, jest masakra.
Wy, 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 wypilinguję ci to, jak będzie trzeba.
I ogólnie słuchajcie, ja u barbera to chyba byłem z trzy razy w życiu.
Ojej.
Kurczę, coś takiego, nie?
To mało.
Bardzo mało, no. Dlatego dzisiaj jest ten dzień, kiedy moja metamorfoza będzie zajebista. I ogólnie, słuchajcie, wymyśliłem sobie coś takiego, zobaczcie, bo ogólnie strzyże się tak, że klient widzi, prawda? A ja nie chcę widzieć, nie? To ty pierdol... Więc dlatego ja ci dzisiaj daję wolną rękę.
Mogę wszystko zrobić?
Możesz zrobić ze mną wszystko. Po prostu rób co chcesz, nie?
A na ile jesteś gotowy?
No wszystko.
Bo ja mogę polecieć tak, wiesz.
No to poleć. Zróbmy to. Raz się żyje.
Bo, bo mam...
Najwyżej przyjadę do domu bez maszynkę i... Zróbmy to.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Jak będę niegrzeczny. Jaki ciężki, nie? No, prawilny jest.
To jest drewniany, nie? Ale działa.
To jest żyrardowski łamacz kości.
Żyrardowska ręka sprawiedliwości.
O kurwa, dziesięć mikrofonów.
O, o człowieku.
Profesjonalne studio nagraniowe.
T V N, jestem u ciebie już jutro.
Ta.
Mogę ci wtykę załatwić, jak chcesz.
Jak na to usiąść? Po prostu?
Zademonstruję ci, bo dużo ludzi nie wie, jak się siada na fotele barberskie.
Ja dlatego pytam, bo wiesz.
Jedna noga tu, druga noga tu, dupa tak.
Tak też myślałem. Dobra.
Jesteś gotowy? Ej, jak mi dziwnie tak robić tyłem do lustra, w sensie mam inny widok zupełnie i nie wiem, czy ten, czy...
Dzisiaj robimy to inaczej.
Myślę, co ci tu zrobić. Tutaj masz mało. Grzywkę masz jaką? Ona ci w ogóle idzie i się kręci lekko i ona była wcześniej na tak cięta.
W ogóle
Zostaw mu tak, tylko z żelem walni.
Nie, zrobić coś bardziej standardowego jednak.
nie przejmuj się, będzie zajebiście, cokolwiek zrobisz.
Tak?
No.
Na łyso.
Nie wiem, jak to opisać, ale e, słyszę ostrość tych nożyczek. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale dźwięk przecinania, słuchać, że one są tak naostrzone, że masakra. Box. E, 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 e. Yo, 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 c, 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 c. O, ja mogę sobie nóżki już tu postawić.
No wcześniej też mogłeś.
A. <laughs>
No.
O, nice.
Teraz będzie vibration. O, masz gęstość całkiem przyzwoitą.
Nie wiem, ale jeśli tak, to spoko.
Tak, to na plus. To na plus.
Ten salon, który masz, to tak naprawdę od niedawna chyba, nie? Ile tu już czasu masz?
No miesiąc.
Miesiąc, no właśnie.
To też w ogóle wyszło mega, mega, mega śmiesznie, bo bardzo chciałam dostać dofinansowanie z Urzędu Pracy.
Mhm.
No ale mi nie dali. Mój wniosek został rozpatrzony negatywnie z uwagi na wyczerpanie limitu środków.
I wtedy wpadłem właśnie na profil Niny i patrzę, jak maluje wałkiem ściany. I powiedziałem, dobra, jestem za miesiąc i strzyżemy. Właśnie, powiedz mi, jak to jest z tym alkoholem u barbera?
No.
Bo to wszędzie jest i skąd to się wzięło w ogóle? To po prostu taki klimat, nie? Że można poczęstować. No.
Jakby znam, powiedzmy, historię tego, tego zawodu, jak to się przekształcało, powiedzmy, przez lata i gdzie tam docelowo to powstało. Ale jeżeli chodzi o alkohol, to po prostu jest, że ja sama się z alkoholem lubię, to jest dla mnie tym bardziej idealny zawód. <laughs> Ale...
Bo to ma być na zasadzie takiego męskiego spa, nie? Że facet ma przyjść, to ma być jego czas, on ma się zrelaksować, niby.
Tak. Ma się napierdolić.
Tak.
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
A powiedz mi tak z ciekawości właśnie odnośnie brody. Yy, na przykład tak jak masz tutaj klienta, który kompletnie od zera do bohatera ma jakiś tam, chce nowy look i tak dalej, nie?
No.
To właśnie wolisz yy, Wolisz właśnie zrobić najpierw włosy i dopasowywać pod te włosy brodę, odwrotnie, czy to nie ma dla ciebie znaczenia?
No zawsze robię najpierw włosy. Tak, tak byłam nauczona po prostu, że, że najpierw góra.
Po prostu. Ale łatwiej, łatwiej wystylizować brodę pod włosy, powiedzmy, jeżeli to nie jest kwestia ogolenia na łyso i po prostu ogarnięcia brody, czy, czy to nie ma znaczenia tak naprawdę?
Wydaje mi się, że nie ma. Dla mnie przynajmniej nie ma.
Kwestia praktyczności, że łatwiej po prostu górę zacząć, a dopiero później zejść na brodę.
Tak, bo potem jednak, jednak myjesz z tych włosów wszystko obmywasz i już masz na gotowo wszystko, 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 wszystko zrobione tak naprawdę.
No właśnie, właśnie tak pod tym kątem kminiłem.
Ale ogólnie no jak się patrzy na klienta już na wejściu i wie się, że ten klient
Cześć siemanko, kurwa.
Mhm.
przychodzi na komplet, no to wiadomo jest, że już gdzieś tam w głowie się klaruje ten obraz, co tam będzie działane.
To już jakiś tam...
Chciałem jeszcze cię zapytać, czemu Barbie?
Na początku miało być, że Barbie, właśnie, że od Barbie, ale potem się dowiedziałam, że dowiedziałam, no jakoś tam gdzieś tam mi się wyświetliło, że y, barbiere to jest barber po włosku.
<laughs> No. Okej.
No więc tak, y, tak, wcześniej było z kropką przed tym R K, <laughs> ale trochę mnie to wkurzało.
Właśnie... Okej.
Y, no więc, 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 więc jak się dowiedziałam, że barbiere to jest barber po włosku, to tak się zaśmiałam, że to w sumie samoistnie mi wyszła taka nazwa spolszczona troszeczkę.
No i właśnie jest coś takiego innego i fajnego, nie? No fajnie siadło, moim zdaniem.
No, a że no nie powiem, podoba mi się gdzieś tam no, y, to, jak ten barbering wygląda we Włoszech, więc tym bardziej się cieszę, że tak wyszło. Wiecie, jak ja na początku walczyłam, bo przy nożyczkach ogólnie sam ten kciuk powinien chodzić, nie? I jak na początku miałam moje pierwsze styczności z nożyczkami, to ja sobie brałam gumkę do włosów yy, i trochę ją traktowałam jak taką gumę oporową, jak jeździłam na kursy, wiecie, godzinka K M-ką w jedną, godzinka K M-ką w drugą i ja tą gumeczką tego kciuka o każdy palec po dwadzieścia powtórzeń i tak przez całą godzinkę co chwila, nie?
Mhm. Okej. Ćwiczyłaś po prostu tutaj? Mhm.
I to, to jest zajebisty protip ogólnie, jak zaczynacie z, tam z fryzjerstwem czy coś tam, chcecie, żeby ten palec chodził, to, yy, to tak, uważam, że to jest, to jest genialna, genialna opcja właśnie, żeby sobie ten palec wyćwiczyć. Nie powiem, że nie, no mówię, ja krótko się tym zajmuję, no bo to jest lekko ponad rok, ale cieszę się, jak to wygląda, jak ostatnio sobie gdzieś tam, wiecie, nagrywałam już jak te nożyczki mi chodzą, że wiecie, tak ja potrafię, no teraz to mi nie wyszło. Ale gdzieś tam ja, wiecie, tak i tak i gdzieś tam tak szybciej mi to idzie.
Jak motylkiem.
Ja w ogóle e, e, lubiłem oglądać te programy fryzjerskie. E, kurczę, na jakimś tam programie właśnie jak odnawiali te, te salony, gdzieś tam wbijali do pani Grażyny i no takie kuchenne rewolucje, ale fryzjerskie, nie? To bardzo ciekawe było.
Dobra, fryzurkę mamy wstępnie skończoną.
Czy to byłoby już?
Masz trochę tych włosów w uszach.
Tak?
No!
A dziwne uczucie.
Tak?
No, takie dosyć Nie, nie częste.
Jakie? A.
No nie napierdzielam się codziennie taką brzytwą, nie? Ale przyjemnie na miarę.
Może szczypnąć, nie?
Mmm, ale szczypie.
Niektórych szczypie bardzo, bardzo.
Aaaa!
I teraz tak, będziemy ci robić brodę. Nie patrz się w prawo, muszę cię obkręcić, żeby cię podwyższyć jeszcze. Zaszalejemy z brodą.
Dajesz.
A jestem ciekawa reakcji na koniec. Z brodą poszalejemy, także...
No, ja- no, no ja też jestem ciekawy reakcji na koniec.
Broda, broda będzie taka, jaką dawno chciałam zrobić, ale to jest takie nie, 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 robiłam kiedyś podobne, ale to jest takie dosyć, powiedzmy, nie, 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 niestandardowe cieniowanie.
<laughs> Ale nikt się nie odważył. Kurwa. Okej.
Ale no, powiem ci, broda jest fajna i będzie fajnie.
Git?
Bo już mi się podoba to całościowo.
Ja wiem, że będzie fajnie.
Górę zrobiliśmy bardziej prosto, tak wiesz, tak powiedzmy klasycznie.
Okej?
Ale i nie mów teraz nic, bo będę robić precyzyjną robotę, ale broda jest, no... Myślę, że twój vibe się uda zostawić w niej, a dołożyć troszeczkę spicy.
Okej. Przyjdę do roboty w poniedziałek, kurwa, co, kto to jest?
A na końcu tak spojrzy. Nie, jedziemy wszystko na zero. <laughs>
Nie mów teraz!
Nie, inaczej. Po...
Kurwa, nie mów teraz! Powiem ci normalnie... Byś był zaraz bez brody.
Aż mi w mordzie zasło, tak się skupiłem.
Chcesz piciu?
<laughs> Nie chcę, dziękuję.
To nie. No kurwa, zajebiście.
No kurwa, oczywiście!
Jezu, jak, jak ty się zobaczysz. Jestem ciekawa strasznie, no bo broda jest, mówię, machnięta mocno tak powiedzmy frikowo.
Mhm.
Ale tak frikowo, że to ma ręce i nogi, nie?
Jestem ciekawy.
Dobra, będziemy cię przygotowywać pod golenie.
Nice.
Łeb tak.
Teraz będziemy golić ryj.
Teraz to wygląda, jakbyś się do rodzenia szykował. <laughs> Widać główkę.
<laughs> Ja idę.
Tylko czemu ta główka jest brązowa? <laughs>
Jezu.
To się wytnie.
To wytnę.
Dobre, dobre. Mnie tam śmieszy, więc zostawcie.
Siemeczko, jak jest?
Jest zajebiście w chuj.
No.
Aha, wiadomo, kurde. Ten dół lekko i tak ci trzeba będzie napianować.
O, jak fajnie.
No to zajebiste.
Mhm.
Pachnie chlorem jakby co.
Mm. No. Jest zajebiście chuj.
No, ręczniczek robi robotę.
Tak ci go zaraz zdejmę, bo już się robi chłodno. Jo. I teraz najfajniejsze.
Padła?
Jeszcze nagrywa, ale nie ładuje. Nie wiem dlaczego, bo powerbank jest odpalony.
Dobra, chujek pizda. Ja się odezwę do dystrybutora tych kurwa kamer. Odwiedzimy go wspólnie z kolegami z Pragi. Ja dzisiaj będę co robił? Kasetę montował i zawieszenie ściągał z samochodu.
I? <laughs> Dzień jak co dzień.
Fajnie.
To są moje rozrywki, kurwa.
<laughs>
Pyk, idę po zimny ręcznik.
O, to teraz szok termiczny będzie.
Nie, nie mam aż takiej zimnej wody właśnie.
Nie no, człowieku.
I teraz też najfajniejsze, bo ja jestem człowiek, który uwielbia wszelkie balsamiki. To jest w ogóle zajebiste. Kupiłam to na targach, jest zajebiste. To jest balsam po goleniu, jakiś chłodzący, ale on tak pięknie pachnie. No, tu miałeś syfka.
O.
Oh yes.
I on ci daje uczucie chłodzenia przy okazji, nie? Ale to nie wszystko, bo ja jestem człowiek, który zapachy uwielbia. Kurwa, jak mnie ten ręcznik wkurza. Daję pianeczkę do brody z Ruzela, która jest cudowna i pięknie pachnie. Zaraz to poczujesz.
O, nice.
No, to jest taki jesienny, fajny, trochę cynamonu tutaj czuję, ale jest taka...
Mhm.
I ten zapach będzie z tobą długo, nie? Jakby długo.
Okej.
Na to leci sobie olejek z Ruzela. Też daję na skórę, bo on jest fajny, taki troszeczkę kojący.
Dawno tyle rzeczy na twarz nie przyjąłem.
Lecimy jeszcze z takim balsamem do brody, z takim bardziej, bardziej, bardziej treściwym, bo on jest z masłem shea, jak dobrze pamiętam.
Taka pomada.
Nie do końca, bo to za bardzo nie, nie trzyma.
Nie? Mhm.
Trochę, ale bardziej tak oblepia i zamyka ten... Pianka jest jakby najsłabsza, potem jest olejek, który jakby jest bardziej taki emolientowy, że domyka tą piankę, no i jeszcze dajemy bardziej tłustą rzecz na olejek, żeby to tak totalnie wszystko zakryć, że połączyć i zmiękczyć.
Mhm.
Lux!
Nie wiem, co ja mówię, ale tak to działa. I jeszcze na siebie nie patrzysz, bo idziemy cię umyć.
Jak to kurwa, będziemy się myć jeszcze?
No głowę!
O!
O, czekaj, bo tutaj są mikrofony.
A, to już chyba na, na inny kanał wejdzie. <laughs> O!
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 Patrz, jaki refleks!
O! Refleks dzika.
O kurwa, piwo prawie wylałem.
Dobra, ho na mycie. Tylko zrób tak, żeby się nie patrzeć, jak będziesz wracał potem tam.
No, nie możesz. Tu aż gość samochodem wjechał prawie.
No to, to mieszkają tu do bramy.
Tu nie ma luster? Luster?
Nie ma, chodź.
<laughs> Nie ma już.
A są klamki? <laughs>
Są! Może być taka, czy chcesz cieplejszą, chłodniejszą?
Zajebista jest.
Dobrze. I zrobimy ci też peeling skóry głowy, bo u mnie ogólnie do usługi zawsze, no w gratisie powiedzmy jest peeling i maska.
Mm.
A teraz kupiłam zajebisty peeling, słuchajcie. Tak ładnie pachnie, jest z kofeiną, z jakimś wyciągiem z grejpfruta, z...
Z czego?
Z, gre... z...
Będziesz czuł tarcie, bo w tym są drabinki, nie?
Mhm.
I tu przy okazji taki masażyk robię tym peelingiem, no bo muszę to...
Gradacja czterdziestka.
Mm. Czujesz chłodzenie?
Czuję. <laughs> Aż już, już nie chcę mówić tak przyjemnie.
Nie, fajne jest. Ja bardzo lubię wszelkie peelingi i to jest, uważam, taka rzecz z takich kosmetyków dodatkowych, oprócz szamponu, a nie żelu trzy w jednym, które facet powinien i dla swojego dobra mógłby użyć raz w tygodniu, bo to faktycznie poprawia tą, tą, te, te P H skóry, prawda, ściąga ten martwy naskórek.
Poczekaj, napiszę, co mam kupić jeszcze. <laughs>
I nie patrz się w lustro.
I zaraz przy...
Tak.
Pierdzieli się o coś.
Zrobimy ci miksa na włosy.
Jeszcze coś będzie?
No będą jeszcze produkty, freestyler będzie i żeby ci to
Masakra.
Nie.
wystylizować. I, i robimy cię na roztrzepańca, roztargańca, ale zamierzonego.
Okej.
To muszę trochę obniżyć, bo to ma być takie no...
Chaotyczne.
Dla ekskluzywnego menela.
Tak?
<laughs>
Daję ci pomadę na mokre włosy, bo ona wysuszona wtedy daje efekt, który ja bardzo lubię, który mi się strasznie podoba, czyli takie mm, trochę objętość, trochę takie usztywnienie, ale nie takie chamskie jak po samej pomadzie na włosy już. I będziemy suszyć.
Okej.
Puder, który nie jest pudrem barberskim, tylko jest pudrem z Rossmanna, ale pachnie brzoskwinką i go lubię, jak mi się skończą barberskie. Muszę zrobić zamówienie. Tak.
Też bym coś, powiedziałbym coś, ale to już nie. To musicie pay-per-view wykupić.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Czochramy, dogniatamy.
Ziomeczku, masz coś białego na nosie, przykro mi.
O kurwa.
<laughs> Przykro mi. Koledzy się dowiedzą.
Już o tej godzinie?
<laughs> Już o tej godzinie. On się cały czas na ciebie patrzy.
Idę umyć ręce i zaraz cię odwrócę, bo chcę zobaczyć tą reakcję.
Okej.
Oh my god.
Także to będzie już to. Ja pierdzielę. Ale boję się trochę, nie? Ja mam stresika. Nigdy nie mam stresików, ale...
O. O.
Do cyca teraz A S M R mówienia, kurwa.
Dobra, uwaga. Słyszałam. Nie, nie wiem, czy jesteś na to gotowy. Tu posprzątasz, żeby było ładniej.
Jestem, oczywiście, że jestem. Lecimy z tematem.
Czekaj, tutaj musi być piękny.
Uwaga. Jeszcze cię z włosów tu ten.
Piękny kadr.
O, tu, bo tu ci wpadło trochę. O. Nie, nie można takiego brudaska wypuścić we włosach
Nie
No nie.
całego.
można.
Nie może taki bruda...
Bruda, brudasek jeszcze dzisiaj będzie.
Nie może być brudasek.
Jeszcze zobaczę z przodu. Jeszcze ci brodę przeczeszę.
<laughs> O, jaki piękny.
Ale dzisiaj jestem po
Ale piękny.
Dobra, uwaga.
prostu... Lecimy z tematem. O kurwa, pierdolę. Jaki typ.
<laughs> Czekaj, tą, tą lampę ci zabiorę.
Co ty pierdolisz? Ty, jak to broda zrobiła?
No. Jezu, jak się przestraszyłam.
A żeś zrobiła brodę zajebistą.
No, wycieniowałam ci ją tak, jak Ferrari czasem ma. <laughs>
Kurde. Ty. Ty, ja pierdolę. Yo! Jestem taki właśnie dzisiaj. Dzisiaj, ty zajebiście.
Jak się nakręci.
Nina zrobiła.
On już na miasto jedzie.
Nie, dzie- dawaj, dzisiaj robimy wolne.
<laughs>
Idziemy na dół. Jezu, dziękuję ci bardzo, zajebiście.
Jak? Ja ci jeszcze muszę... Proszę cię bardzo, ale siadaj jeszcze, bo ja sobie...
Bardzo ładna robota.
Ja sobie przebitki nagram jeszcze, dobra?
Nagrywaj, my też będziemy nagrywać przebiteczki.
No?
Wszystko nagrałaś, co, co chciałaś?
Tak. U mnie to jest szybka sprawa.
A może jeszcze chcesz mnie ponagrywać trochę?
No.
<laughs> Świeży taki jestem w ogóle, wymuskany, kurde.
Zapaszki, nie zapaszki, uwaga, suszara.
No.
No ale tak.
No i to jest właśnie to, o czym rozmawialiśmy, tak? To nie jest takie zwykłe pójście, ciach, ciach, następny.
Mnie to strasznie wkurza w ogóle w barbershopach, że teraz się zrobiła taka tendencja na robienie jak największej ilości osób w jak najszybszym czasie. To jakby nie o to chodzi w tym sporcie, nie? To właśnie ma być taki ten czas, że ty siedzisz i się czujesz w pełni zaopiekowany, nie?
Jestem w pełni zaopiekowany.
Że no, taki sto procent, nie?
Słuchajcie, jeśli chcecie być w pełni zaopiekowani, to musicie wbić do Niny. E, Na dole gdzieś zobaczycie sobie, jak do niej trafić.
Tak.
Kurczę, Nina, dziękuję ci bardzo i e, zbijemy grabę.
Możemy zbić grabę, tak jak zbijam z klientami.
Pyk! Dokładnie.
<laughs>
Dzięki wielkie za ten odcinek. Jeśli wam się to podobało, to musicie wbić troszeczkę łapek.
Wbijajcie łapki.
E, I co? I może się pojawimy.
Komentujcie.
E, e, znaczy pojawimy się na pewno u Niny, ale czy pojawimy się z, z kamerą, to zależy tylko i wyłącznie e, od was.
Lajkujcie. Zróbmy jakiś śmieszny content barberski.
A jeśli wam się po podoba moja fryzura, to oczywiście musicie napisać komentarzyk. No i oczywiście zapraszam do Niny na jej kanał.
Ja również zapraszam do siebie. Jest fajnie.
Dobra, e, lej tą wódkę.